No witam ponownie, znów filmik o kozie mojej, Jotulu. Tam była prośba w komentarzach, żeby nagrać środek pieca, taki deflektor, jak jest w środku, jak jest to zamocowane, dokładnie ta blacha, to po prostu na prośbę widza wrzucę taki filmik. To będzie tylko krótki filmik dotyczący, pokazujący, jak jest zamocowana w środku, tu u góry taka blacha, jak to jest zamocowane. I tam jeszcze prosił, jak mniej więcej wygląda wylot do komina. To wygląda mniej więcej tak. Jest to 160. Oczywiście te reszta rur jest to już poza standardem, bo to kupiłem w takim zestawie od właściciela poprzedniego. Wiem, że te rury idzie dokupić na Allegro, widziałem to. Nie, nie są tanie. Dobra, teraz tylko rozbiorę ten piec i pokażę, jak to wygląda ta blacha i to tyle będzie. No dobra, troszkę to szczotką podczyściłem. No i mocowanie to wygląda takie. Jest na śrubie. Jest zamocowane. Tylko tutaj jeszcze zauważyłem z tej drugiej strony. Troszkę się uwagi. Dobra. Tu jest taki choćby spaw. Ciężko powiedzieć, co to było. Ale tu kiedyś coś chyba było. Tu u mnie tego nie ma. Może jakaś część deflektora dodatkowa, żeby jeszcze gazy były zakręcane, żeby jeszcze miały dłuższą drogę. To tutaj tego u mnie nie ma. I zauważyłem, podejrzewam, że to jest nieoryginalne, ten haczyk. Bo według mnie on w sumie jest bezużyteczny, bo Ostatnio sprawdzałem, że ten czopek, tak jak ostatnio nazywałem to serce, co mu powiedzieli mi w komentarzach widzowie, że to też jest deflektor. On w sumie całkiem zatyka wylot tam w piecu. Czyli jeśli miałby całkiem zatykać, to mógłby leżeć luźno, bez zawieszania go. A jeśli by miał mieć delikatną szparę, to wtedy miałby to większy sens, jakby się tam potem na przykład w czasie pracy delikatnie rozszerzał i zatkał wtedy tą dziurę. A tak u mnie on prawie leży, chyba w zasadzie leży zatyka tam tą dziurę w piecu. Mi to nie przeszkadza, bo i tak mam tak dobry cuk, że wszystko wyssa. Momentami podczas rozpalania to gaśnie mi zapalniczka, muszę zapalać poza piecem, bo mi zgaśnie. Dobra, to chyba tyle. Chyba to dobrze widać, jak to jest zamocowane. Tak chwilę przytrzymam. No i to tyle. To nic. No to nara. Pozdrawiam.